W życiu nie zgadniesz, jak skończy się ta historia. Mogę się z tobą założyć, ale próbuj. Była kiedyś firma, w której szef był bardzo surowy. Karał swoich pracowników za błędy lub brak postępów. Pewnego dnia, gdy przyszli do pracy, zauważyli tabliczkę z napisem: Wczoraj umarła osoba, która powstrzymywała cię przed odniesieniem sukcesu w tej firmie. Proszę, zbierzcie się na nabożeństwo w sali zgromadzeń. Z jednej strony byli smutni, że ich szef nie żyje, ale z drugiej strony byli zaintrygowani opcją awansu. Gdy weszli do sali zgromadzeń, byli zaskoczeni, że szef jest cały i zdrów. Zastanawiali się, jeżeli to nie on powstrzymywał nas od sukcesu, no to kto? Pracownicy jeden po drugim podchodzili do trumny, a kiedy zaglądali do środka, byli zdziwieni. W trumnie leżało lustro, więc kiedy patrzyli się do środka, widzieli swoje odbicie. Obok lustra była tabliczka z napisem: Jedyną osobą, która jest w stanie ograniczyć twój sukces, jesteś ty. Twoje życie zmieni się, kiedy przebijesz się przez swoje ograniczające przekonania. I zdasz sobie sprawę z tego, że masz pełną kontrolę nad swoim życiem. I nikogo nie możesz winić za to, w jakim miejscu jesteś. Morał tej historii trochę boli, nie? Bo pokazuje, że trzeba wziąć odpowiedzialność za swoje życie. Zaobserwuj mój profil po więcej inspirujących historii. A jeżeli chcesz potrafić stworzyć siebie i swoje życie, wejdź na mojego Insta. Pomogę ci osiągnąć twoje cele.